Że mogę mieć własne pragnienia.
Jedyne co mam
To złudzenia, że mogę je mieć. Nie mam chałupy z czterema sypialniami, nie mam kabrioletu, zobaczcie sami. I gdybym bardzo mocno skupił się i poszukał,
nie znajdę nawet złotego łańcucha.
Nie mam układów
i nie mam znajomości, swej rodziny ani gości.
nawet nie zapraszam No bo po co mają wpadać,
skoro nie ma na czym siadać?
Nie mam, nie mam, Chociaż jeszcze chwilę muszę, Nie mam nawet pomysłu,
nie mam o czym gadać. zanim zwrotka się skończy. żeby numer ten wykończyć, nie mam nic.
Panie, panowie, kto zna refren, śpiewa z nami, że jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Hej, kochanie, pożycz mi na ubranie, na zegarek, na samochód, Nie wiem kiedy oddam, Chyba że nie będę miał.
na piękne mieszkanie. ale oddam na pewno. Zresztą wszystko jedno.
Nie mam konta w banku Fini, fini na paluszkach, Nie mam nawet wąsów, skóry na fotelach
i nie mam kredytu, złotych liter na plastiku. bardzo modny w tym sezonie, i grilla na balkonie. Nie mam nic.
Panie, panowie, zaśpiewajmy razem, że jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Miałam siebie na własność, ktoś zabrał mi prywatność. Co mam zrobić bez siebie, jak żyć, bez siebie jak żyć? Miałam słowa własne, ktoś stwierdził, że zbyt ciasne. Co mam zrobić bez słów i jak żyć? Słuchaj teraz, słuchaj teraz.
Powiedz mi.
Nie wiem, kochanie, może jednak coś się stanie. Pojedziemy do Bydgoszczy i trafimy,
Dużą panie, wypijemy wszystkie trunki, a potem zaśpiewamy znowu.
zapłacimy rachunki, Teraz wy! Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne. Jedyne co mam. Dobra, panie, panowie, ostatni, najgłośniejszy. Jedyne co mam Że mogę mieć własne. Jedyne co mam, to złudzenia, że mogę je mieć. Proszę Państwa, dziękujemy serdecznie.
Yeah.
No nigdy nie tańczyłem, znaczy, przepraszam, nigdy nie śpiewałem z mistrzami wszechświata, naprawdę.
I nigdy nie tańczyłeś.
Proszę Państwa, dziękuję bardzo.
Brawo!
I na zakończenie, ojcze, specjalnie dla Państwa numer, którym zaczęliśmy.
Zostańcie, zostańcie z nami.
Zostańcie z nami, dziękuję bardzo, żebyście się kołysali całe życie. Specjalnie od nas dla Was.
Dla wszystkich par od nas.
Jedziemy.
Kołyszemy, kołyszemy, kołyszemy!
Kołyszemy, kołyszemy!
Dajcie czadu na końcówę.
Chłopcy, dajcie więcej podkładu troszkę.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie do nas, ej! Chodźcie, chodźcie, chodźcie do nas.
Panie, panowie, mistrzowie wszechświata i mistrzynie, naprawdę coś wspaniałego, coś wspaniałego.
Szalejemy, szalejemy, szalejemy!
Patrzę na świat i nie wiem, co się dzieje, tak jak zima chłodem.
Tak jak zima chłodem, ciepłym lato nas zaleje.
Znów nastanie czas i nie tylko w dyskotece, gdy muzyka unosi nas do nieba.
Nieskończonej zabawy. Kanał lewy, kanał prawy. Z głośnika
Piękne panie i panowie ciągle tańczą, bo tak trzeba, można poznać od siebie, kiedy tak się nie znajduje słów uzdania.
ciągle tańczą. Yeah, bo tak trzeba. A czego oczekują się zachowują? Dla kobiety za ich piękno i zalety.
Kiedy patrzę prosto w oczy, uśmiech niby mało, ale dla mnie dużo znaczy.
Chwila nie wystarczy. Gdy muzyka z głośnika unosi was do nieba.
Rozkosz się jeszcze raz, tylko raz, tylko jeden.
Wszyscy! Wszyscy!
Rozkosz się jeszcze raz, tylko raz. Rozkosz, śpiewamy?
Rozkosz się!
Tylko raz. Tylko jeden.
Tylko jeden.
Pięknie, pięknie, pięknie. A to chęca podnieca mnie ciągle zachwyca.
Kobieta także tajemnica.
Kobieta także ukryta tak nagle za ciepłym spojrzeniem skąd to razem staje się zaproszeniem.
To do wspólnej zabawy poznania siebie tak jako wolność, tak latający ptak.
To dobry znak, kto na to się nie skusi.
Dokładnie mówię wam.
Bo jeśli bawić się, to w miłym otoczeniu to przytulać się do siebie i w zapomnieniu o całym świecie wirować. Nie oszczędzać sił, w kosmosie poszybować, wysoko, wysoko jeszcze wyżej wyluzować się.
Wysoko, wysoko, wysoko jeszcze wyżej. Bo oto tutaj idzie.
Wy nam zaśpiewacie refren ten.
Śpiewamy wszyscy razem, że
Jedziemy, dziewczyny! Rozkosz się jeszcze raz, tylko raz, tylko jeden.
tak. Tylko jeden raz.
Rozkosz się jeszcze raz, tylko raz, tak. Rozkosz, a śpiewamy! Rozkosz się tylko raz, tylko jeden. Dziewczyny i chłopacy głośnie!
Tylko jeden raz. Rozkołysz się
Jeszcze raz, tylko raz. Rozkołysz. Pięknie, pięknie! A patrzę na świat, no i nie wiem, co się dzieje, tak jak zima chłodem.
Ciepłym lato na stole jest nieskończonej zabawy.
Znów nastanie czas. I nie tylko w dyskotece, gdy muzyka unosi nas do nieba.
Kanał lewy, kanał prawy. Z głośnika a piękne panie ciągle tańczą,
Śpiewamy, śpiewamy! Rozkołysz się jeszcze raz. Tak! Tylko raz! Członki górne w górę! Jeszcze, jeszcze! Tylko raz! Tylko raz! Tak! O! Rozkołysz! Rozkołysz się jeszcze raz! Tak, tak! Tylko raz! Tak, tylko jeden! Rozkołysz się jeszcze raz! Tylko raz! Tak! Rozkołysz jeszcze, jeszcze raz! Rozkołysz się jeszcze raz! Tak, tak! Tylko raz! Aha, tak! Tylko jeden! Rozkołysz się jeszcze raz! Tylko raz! Tak! Rozkołysz! Ostatnie dwa! Rozkołysz się jeszcze raz! Tak, tak! Tylko raz! Aha, tak! Tylko jeden! Rozkołysz się jeszcze raz! Tylko raz, tak! O! Rozkołysz! I teraz słuchajcie, i teraz tancerze, jako że pięknie tańczą, pokażą nam, jak pięknie śpiewają. Uwaga, panie, panowie, wszyscy. Raz, dwa, raz, dwa, siedem! Tylko raz! Tylko jeden! A może jeszcze jeden? Tylko raz! Rozkołysz! Rozkołysz! Dobra, no to jeszcze raz. I... Tylko raz! Tylko jeden! Ostatni, najgłośniejszy. Rozkołysz się! Tylko raz! Tylko raz! Tak! O! Rozkołysz! Proszę Państwa, dziękuję serdecznie. No, to była niesamowita sytuacja. Naprawdę wielkie brawa dla was. Wielkie brawa! Zróbcie hałas! Zróbcie hałas! Proszę Państwa, tak się bawią, proszę Państwa, tancerze, tak się bawią najlepsi ludzie w kraju. Naprawdę dziękuję Wam, kochani, serdecznie. Było to niesamowite. Proszę, trzymajcie się.
Dziękujemy Norbiemu za to, że nas rozkołysał. Proszę Państwa, to nie zdarzyło się naprawdę. To nie jest prawdą. Tak nie ma na turniejach tańca.
Nie, tak się bawi, tak się bawi.
Do tej pory tak nie było, ale się zdarzyło. Open Bydgoszcz Dance Cup.
Dance Cup 2014.
Niewiarygodne, ale prawdziwe. Proszę Państwa, miejmy nadzieję, że za rok w Bydgoszczy podczas trzeciego Open Bydgoszcz Dance Cup będzie się działo podobnie. Bajlanki zostaną.